Idzie zima, krótsze dni, chcemy mieć więcej energii, trzeba dokupić trochę paneli. Jak to zrobić tanio? Można kupić panele używane. Jak dobrze kupić panele używane, tym się zajmiemy dzisiaj. Co to znaczy dobrze? Przede wszystkim to znaczy tanio. Pamiętamy też, że moc paneli fotowoltaicznych kiedyś była ustalana według normy N O C T, więc jest to moc taka bardziej prawdziwa w stosunku do tego, co mamy, jakie produkcje mamy w rzeczywistości. Jak najłatwiej sprawdzić panele fotowoltaiczne? Najlepiej jest po nie pojechać, dlatego że <laughs> sprawdzanie przez telefon to jest średnia rzecz, ale może mamy kogoś, kogo możemy wysłać na przykład w dane miejsce, żeby sprawdził dla nas. Najbardziej pożądane są panele z farm fotowoltaicznych z Niemiec. Dlaczego? Niska temperatura i dobre warunki pracy. Czyli panele nie były zwierane bardzo często, panele były w warunkach, w których nie były przegrzewane, a przegrzewanie to jest przyspieszone zużycie paneli. Mówię to do tych wszystkich, którzy mają panele na dachu. Montaż na zewnętrznych konstrukcjach dużo mniej niszczy panele po prostu. Dużo, dużo szybciej zużywają się w warunkach, gdzie mają osiemdziesiąt stopni na dachu. No więc te panele, które przywożą do Polski ludzie z demontażu z Niemiec, po pierwsze sprawdzamy, czy nie mają oznak delaminacji, czyli tak jak w ekran na telefonie, czy nie ma tam bąbelków powietrza pod spodem, czy gdzieś na e, tych busbarach, czy gdzieś na połączeniach między ogniwami nie widać już utleniania, tak? Czyli nie ma zielonych kolorów na, na tych srebrnych po, pocynkowanych kawałkach y, przewodu wewnątrz, tak? Sprawdzamy, czy nie ma pęknięć, no to chyba jasne. Sprawdzamy też, czy nie odkleja się brzeg panela od y, ramki, jeżeli kupujemy panele ramkowe. Odwracamy panel z drugiej strony, sprawdzamy, tam jest silikon, tam jest takie, i tutaj poprawnie użyłem, to to jest to, co po polsku nazywamy silikon. Klej do szyb poliuretanowy i sprawdzamy, czy on na pewno nie zaczyna nam się odrywać. No i tyle, tyle zrobiliśmy bez miernika. Jeżeli jedziemy po panele, najtańszy panel, za którym warto się uganiać, to jest około stu złotych. To oznacza, że inwestycja dwudziestu złotych w miernik jest w naszym zasięgu, więc kupujemy najtańszy miernik, sprawdzamy tylko, jak duży zakres po, e, pomiaru prądu taki miernik nam pozwala mierzyć, tak? Starsze panele były do dwustu do dwustu pięćdziesięciu watów. To dopiero od niedawna, w związku z tym, że bardzo wzrosły koszty instalacji, bo no, koszty montażu, koszty tych panów, którzy tam chodzą i psują nam dach, to jest większość kosztów, więc chodzi o to, że teraz panel ma być jak największy, kiedyś to było dwieście do dwieście pięćdziesiąt watów, czyli potrzebujemy miernik, który mierzy do przynajmniej dziesięciu amper prąd zwarcia, tak? Jeżeli ma do dziesięciu amper pomiar prądu, jest tak.
Mierzy, wyjmujemy panel na zewnątrz, ustawiamy go mniej więcej na słońce, nie zasłaniamy sobą i mierzymy mu napięcie rozwarcia. Napięcie rozwarcia to jest podstawowy parametr, który nam mówi o tym, czy mamy kupować te panele, czy nie. Jeżeli różni się ono o dziesięć procent od napięcia nominalnego, tak, czyli tego napięcia maksymalnego, jakie tam jest z tyłu podane V O C, e, najprawdopodobniej panele są już bardzo zużyte. Bo niezależnie od warunków naświetlenia, w bardzo szerokim zakresie panel powinien utrzymywać napięcie rozwarcia. Zmieniać się będzie prąd, natomiast tak jak widać z wykresu, napięcie będzie w bardzo dużym zakresie pracy bardzo mało się różniło. No i sprawdziliśmy nasze napięcie rozwarcia. Zgadza się mniej więcej z napięciem, które mamy opisane z tyłu panela. Przepinamy przewody w naszym mierniku, dlatego że do pomiaru prądu jest inny obwód, tak? Przepinamy w mierniku kabelki do pomiaru prądu, przestawiamy zakres na pomiar prądu i podłączamy i mierzymy napię-, e, pr-, przestawiamy i mierzymy prąd zwarcia. Ten prąd zwarcia zależy już nie tylko od panelu, ale i od warunków naświetlenia. Czyli jeżeli mamy zachmurzone niebo, jeżeli mamy już słońce mocno popołudniowe, no to nie żądajmy, żeby to był taki sam prąd zwarcia, jak ma być w słońcu w zenicie w lipcu. Ten parametr, no to wiadomo, utrata mocy tych paneli po dziesięciu czy piętnastu latach na pewno jakaś była, dlatego zostały wymienione, prawda? Więc tutaj nie, nie oczekujemy cudów, ważne, że będzie nam produkował. No i już. Jeżeli panel spełnia warunki elektryczne, a na przykład z tyłu jest już mocno brudny i zaczęły nam odłazić te silikony, no to zawsze możemy to umyć, przetrzeć rozcieńczalnikiem i zakleić na nowo. Jeżeli panel jest popękany, a dostaliśmy go za darmo, to zalewamy po wierzchu cienką warstwą żywicy poliestrowej, jest najtańsza. Po porządnym umyciu i wysuszeniu panela, i dobrze jest to zrobić dodając odrobinę mniej y, utwardzacza, ale za to w podwyższonej temperaturze, wtedy żywica jest bardzo rzadka i ładnie wniknie nam w popękania szyby. Proste? Proste. I dwa kilowatogodziny za tysiąc dwieście złotych. Można. Do zobaczenia.